To oczywiście są prędkości, które w tej chwili wydają się bardzo wysokie. W tej chwili sprzedajemy prędkości średnio 50-60 razy większe, niż sprzedawaliśmy te 10 lat temu.
Tutaj wyrażam zgodę, że jeżeli umrę w tym oto tunelu, to jest tylko i wyłącznie moja wina. Choruję na choroby psychiczne, to zostawię na potem. Jestem w ciąży, nie, chociaż wyglądam. Kolejny podpis. No i mogę latać.
A kto to taki?
Kitowiec. Instruktor, na lewo, na prawo. Fikołki prawie, że człowieku. Genialny, genialny.
4 razy na tył.
Ja tylko raz na głowie. Gorzej nie będzie. Już po zdjęciu kombinezonów?
Jeszcze nie. Wróciliśmy właśnie z podróży na Marsa. I było naprawdę nieźle. To był odlot, zdecydowanie. I jest to dużo trudniejsze, niż myśleliśmy na początku.